PT-94 Goryl to jedna z najbardziej fascynujących i jednocześnie niedokończonych historii polskiej techniki pancernej. Projekt ten narodził się na początku lat 90., kiedy Polska szukała drogi do unowocześnienia swoich wojsk pancernych i uniezależnienia się od konstrukcji sowieckich. Po sukcesie modernizacji T-72 do standardu PT-91 twardy pojawiła się ambitna idea stworzenia w pełni nowoczesnego, krajowego czołgu podstawowego. Nazwano go roboczo PT-94 Goryl. Dziś, w wyobrażeniu na rok 2027, możemy przyjrzeć się, jak mógłby wyglądać ten niezwykły pojazd, gdyby projekt został zrealizowany. Najbardziej oryginalnym rozwiązaniem Goryla miało być przeniesienie silnika do przodu kadłuba wzorem izraelskiego Merkawy. Takie ułożenie dawało dodatkową warstwę ochrony dla załogi, ponieważ blok napędowy stawał się pierwszą linią obrony przed pociskami. Rozwiązanie to pozwalało także na ciekawsze rozplanowanie przestrzeni wewnątrz pojazdu, z możliwością lepszego rozmieszczenia elektroniki, systemów łączności oraz amunicji. Z perspektywy 2027 roku można powiedzieć, że takie podejście wyprzedzało swoje czasy i wpisywało się w światowe trendy zwiększania przeżywalności załogi. Jeśli chodzi o uzbrojenie, projekt zakładał możliwość zastosowania armaty gładkolufowej kalibru 120 mm kompatybilnej z amunicją NATO lub 125 mm typowej dla konstrukcji postsowieckich. Armata miała być wspierana przez automatyczny system ładowania, co zmniejszało liczebność załogi i zwiększało szybkostrzelność. Dodatkowe uzbrojenie obejmowało karabin maszynowy 7,62 mm sprzężony z armatą, wielkokalibrowy karabin 12,7 mm przeciw celom lekko opancerzonym oraz lekki moździerz kalibru 60 mm, który pozwalałby razić ukryte pozycje przeciwnika. Takie połączenie dawało Gorylowi uniwersalność na polu walki i czyniło go realnym konkurentem dla nowoczesnych wozów Zachodu. Ochrona czołgu była kolejnym kluczowym elementem. PT-94 miał być wyposażony w nowoczesny pancerz kompozytowy oraz moduły ERA, czyli pancerz reaktywny. Dzięki temu pojazd byłby odporny zarówno na pociski kinetyczne, jak i na nowoczesne pociski kumulacyjne. Warto dodać, że koncepcja przewidywała także systemy optoelektroniczne, w tym termowizję i nowoczesne systemy kierowania ogniem. Wszystko to miało zapewnić czołgowi możliwość skutecznego działania zarówno w dzień, jak i w nocy oraz w trudnych warunkach pogodowych. Mobilność była równie imponująca. Zakładano użycie silnika o mocy od 1000 roku do nawet 1500 koni mechanicznych. W połączeniu z automatyczną skrzynią biegów i wzmocnionym zawieszeniem, Goryl mógłby osiągać wysoką prędkość i manewrowość nawet w trudnym terenie.
Projekt przewidywał także dodatkowe rozwiązania techniczne, jak systemy diagnostyczne, pomocnicze generatory oraz podgrzewacze silnika, które zwiększałyby niezawodność podczas działań w niskich temperaturach. Niestety, rzeczywistość okazała się bezlitosna. Brak funduszy, zmiany polityczne i wejście Polski do NATO sprawiły, że projekt został anulowany. Zamiast inwestować w nowy krajowy czołg, Polska zaczęła kupować sprawdzone konstrukcje zachodnie, jak Leopardy 2, a dziś Abramsy i koreańskie K2. Tym samym Goryl pozostał jedynie na deskach kreślarskich i w makietach, stając się symbolem niewykorzystanego potencjału polskiego przemysłu obronnego. Dziś, w 2027 roku, PT-94 Goryl pozostaje legendą i ciekawostką w historii techniki wojskowej. Jest przykładem tego, jak ambitne wizje mogą przegrać z realiami ekonomicznymi i politycznymi. Jednak w wyobraźni pasjonatów militariów Goryl nadal żyje jako czołg, który mógłby zmienić oblicze polskich wojsk pancernych. Na kanale Technologia Wojskowa przypominamy go nie tylko jako projekt, który się nie ziścił, ale także jako inspirację, że Polska miała odwagę marzyć o własnym, zaawansowanym czołgu podstawowym.